Widzicie, mili Państwo, mam teraz siedzę, trzymam kierownicę i z Wami rozmawiam. Zaraz gdzieś do Wisły dojeżdżamy, to także będę chciał wyrzucić, że tak powiem. O, już jest. Zrobię właśnie tak. O, macie tutaj. Rzeka Wisła. I teraz tu popatrzymy. Nie wiem, czy coś widzicie. Przez te płoty metalowe. Tutaj tak samo w stronę Sandomierza teraz pokazałem, jest mniej więcej. <clears throat> O, tu jeszcze coś będzie? Nie, już nie. Chyba było, albo dopiero będzie. Annopol tablica. Co byście mogli zobaczyć? Tutaj jest, o. Właśnie. O. Także możemy sobie pogaworzyć na razie. Coś mnie tam z tyłu ściga, jakaś lamozyna. <laughs> No już jestem na dobrej stronie. Mam do celu jakieś 20 parę kilometrów. W każdym bądź razie <clears throat> już jestem po stronie właściwej, jak ja to mówię. Jestem w Annopolu i już Wisłę przeskoczyłem. I zaraz będę leciał na drogę, że tak powiem, do Stalowej Woli. Bieg inny. Tu kościółek mamy w Annopolu. Chyba jeden, myślę. <clears throat> Dobra, jedziemy tutaj już. Trochę będzie takich wertepów, powiedzmy, czyli ten tłumik będzie się tłukł tam dalej. Coś tam musi ktoś zrobić. Jak ten specjalista mu się nie chciał blachy jakieś. Jakie to blachy są, kurde lebele. Muszę do Z Jerzym się umówić i wjechać mu tyłkiem do garażu i otworzy i zobaczymy, co tam jest porobione. Blachy się przesunęły. Słychać z tyłu blachy, jak się przesunęły. Było to to samo, co i jest, jak to się mówi. Chyba że jest co innego jeszcze, ale mnie się wydaje, że to jest wszystko tłumnik. Tłumnik wali o ten i tyle. Mu się nie chciało pewnie robić. Za to, że zaglądnął, to 30 zł wziął. Dobra, wyłączam. Na miejscu włączę coś.